Przed nami kolejne spotkanie z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a naszym gościem jej prezes doktor Janusz Michałek. Witamy.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, no oczywiście z radością musimy poinformować naszych słuchaczy, że Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna otrzymała w tym roku Diament Forbesa dwa tysiące dwudziesty trzeci.
No tak, no bardzo dziękuję za ciepłe słowa.
Ciężko się pracuje na takie wyróżnienie?
Oczywiście to jest praca całego zespołu. My się bardzo cieszymy, że ktoś, nie tylko my same i nasze tu otoczenie w województwie śląskim zauważa, że Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna no, jest tą platformą współpracy pomiędzy tym wielkim biznesem, małym tym biznesem, ale również samorządem i, naukie, i nauką, i dlatego też cieszymy się, że kolejne w naszym kolekcji kolejne wyróżnienie.
Panie prezesie, ale czy rok dwa tysiące dwudziesty drugi i początek dwa tysiące dwudziestego trzeciego to są te miesiące, które sugerują, że prognozy się nie sprawdzą, że jednak rozwój będzie dużo wyższy niż te prognozy, które mamy, bo na razie one nie są pocieszające.
No, rozum by podpowiadał, że tak. Przechodziliśmy pandemię, przechodzimy tą sytuację, która się dzieje makroekonomiczną czy geopolityczną na Ukrainie, a my jednak, nasi przedsiębiorcy, nie zwalniamy i myślę, że no nie chciałbym zapeszać, bo mamy dopiero cztery miesiące dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale idzie dobrze. Tak jak my to kolokwialnie mówimy, idzie dobrze. Jednak po pierwsze, co za nami przemawia, to od lutego mamy większą o dziesięć procent pomoc publiczną dla przedsiębiorcy, czyli to spowoduje, że jednak no, nawet ten duży przedsiębiorca może uzyskać u nas czterdzieści procent decyzja o wsparciu zwracająca czterdzieści procent nakładów inwestycyjnych z podatków. Jest to sporo. Dwa, że jednak te, ta transformacja energetyczna, która przed nami stoi, to kolejne projekty inwestycyjne naszych przedsiębiorców, tych przyszłych inwestorów i województwo śląskie, no to najważniejsze. Na końcu mówię, ale to najważniejsze, no ma ten skarb, który wielokrotnie powtarzam, no najlepszych ludzi, wysoko wykwalifikowanych i to dzisiaj dzięki temu, dzięki temu no po prostu wygrywamy projekty. Dziesiątki tysięcy młodych ludzi, którzy się uczą w tym szkolnictwie zawodowym, sto kilkanaście tysięcy młodych ludzi, którzy studiują. To jest wielki potencjał. My tylko powinniśmy wszyscy stworzyć tym ludziom dobre miejsca pracy.
Panie prezesie, Katowicka Specjalna Strefa, ona oczywiście kojarzy się głównie z przemysłem motoryzacyjnym i firmami, które dla tego przemysłu produkują. Ale coraz większy udział w inwestycjach strefy to tak zwane nowoczesne usługi dla biznesu. Jak ten interes, ten biznes się rozwija w strefie?
Tak. To rzeczywiście jesteśmy też partnerem, ja jestem też uczestnikiem Sektorowej Rady do Spraw sektora usług nowoczesnych, ponieważ zawsze Śląsk, miasto Katowice bardzo mocno nad tym pracuje, żeby zmienić to oblicze, że nie Wrocław, nie Kraków, ale jednak województwo śląskie, Katowice i okolice i te nasze miasta śląskie to dobre miejsce właśnie dla tych, dla takiego e, sektora właśnie usług zaawansowanych, I C T i nowoczesnych. Więc e, widzimy, jak się nasze miasta zmieniają, widzimy te piękne biurowce, które powstawają wokół, zapotrzebowanie jest ogromne, no bo wracam z powrotem, no, mamy tu potencjał, mamy kadrę, mamy młodych ludzi, którzy będą mogli w stanie pracować dla najlepszych na świecie.
No pan y, dwa razy wspomniał o, o, o tym, że mamy wspaniałe kadry, ale też mamy te kadry między innymi dzięki y, strefie, bo też tak y, możemy podsumować siódmą edycję takiej konferencji Edukacja Dualna Edual. To właśnie strefa także włożyła swoją energię w edukację dualną.
Tak, to prawda. To tu wielki szacunek i podziękowanie dla rektora, pana profesora Arkadiusza Mężyka, ale również dla pani dziekan, profesor Anny Timofejczuk, bo trzeba to powiedzieć. Pierwsze studia dualne w Polsce to siedem lat temu na Politechnice Śląskiej wspólnie z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną i naszymi inwestorami. Dzisiaj to jest standard. Wszystkie uczelnie, nie tylko uczelnie, bo widzimy, że przecież my też realizujemy projekty e, dla szkół średnich, że to jest świetne narzędzie do pracy. Ten młody człowiek widzi, jakich my mamy inwestorów, więc on od początku już od, e, od tego czasu, gdy studiuje, myśli, żeby tu zostać. I to jest dla nas cel. Pokazać fantastycznych inwestorów, wszystko zrobić, żeby ten młody człowiek został u nas, nie wyjechał z regionu, a nie daj Bóg, nie daj Bóg z Polski.
A dziś Państwa i moim gościem był prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, doktor Janusz Michałek. Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.
Radio Katowice.